Siema, siema, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym, a w sumie to już piątym odcinku z czwartego sezonu Prawdziwego Życia na moim kanale. W poprzednim odcinku po raz pierwszy podjęliśmy się jakby pracy jako pilot sterowca, no i właśnie pierwszym kursem było przylecenie do tego oto tutaj pięknego miasta. No i tym miastem ogólnie jest pierwsze miasto z pierwszego sezonu tej serii z dwa tysiące dwudziestego roku. No i właśnie przy okazji tego kursu przylecieliśmy sobie tutaj pozwiedzać. Jeżeli jeszcze nie widzieliście poprzedniego filmu, no to moim zdaniem koniecznie musicie sobie nadrobić, ponieważ naprawdę dużo tam się działo. A tymczasem ruszamy. Ogólnie poza odcinkami, jeżeli byście się pytali, co się działo, no to po prostu wynająłem sobie hotel, tak po prostu, żeby spędzić tutaj dzisiejszą noc. To już jest właśnie drugi mój dzień właśnie w tym mieście. No i dzisiaj już będziemy z tego kursu wracali. Mi się wydaje, że dwa dni na spokojnie mi wystarczą na zobaczenie tego całego miasta i na powspominanie. Jadę teraz tutaj, jak widzicie, już do głównej części miasta, w sensie tam jest główna część miasta, to jest taka wa-, właśnie bardziej, yy, poboczna część miasta, takie przedmieścia. I jadę tutaj, ponieważ tutaj jest taka atrakcja turystyczna, którą jest, jak widzicie, ta wieża telewizyjna, którą można sobie właśnie pozwiedzać. W ogóle jeżeli jeszcze chodzi o pieniążki, to pod ostatnim filmem zostawiliście siedemnaście łapeczek w górę, czyli sto siedemdziesiąt dolarów trafia na moje konto, a hotel wynająłem za zaledwie trzysta dolarów, także mi się wydaje, że całkiem spoko kwota. Aktualnie na moim koncie jest trochę mniej niż dwa tysiące dolarów, a tymczasem dzień dobry, koszt zwiedzania wieży dziesięć złotych i ja właśnie chciałbym sobie tutaj wejść, ponieważ jest to wieża, na którą również wchodziłem w pierwszym sezonie, pięć lat temu tutaj właśnie ten obiekt zwiedzaliśmy. dziesięć złotych do pana leci, proszę bardzo, no i mi się wydaje, że wchodzimy na tą wieżę widokową, w sumie jest to również wieża telewizyjna, wieża jakaś tam radiowa, prawdopodobnie, nie wiem, ale możemy, mi się wydaje, sobie to zobaczyć z góry, kurde, no wchodziłem tutaj dosłownie pięć lat temu. Także całkiem fajnie to wygląda, zobaczcie, jak to pięknie wygląda z góry. Na większym render dystansie jeszcze fajniej to widać, zobaczcie, tutaj jest właśnie cała ta część miasta i tam właśnie za tym, y, mostem, za tym wiaduktem, za właśnie tamtym przejazdem kolejowym jest już właśnie druga część tamtego miasta. Y, No prawdopodobnie również sobie tam za chwileczkę pojadę coś zjeść, ponieważ jak widzicie już mam troszeczkę mało jedzonka. Ten odcinek nie wiem kiedy widzicie, prawdopodobnie w środę, ale szykujcie się na kolejny odcinek w sobotę, ponieważ w sobotę albo w niedzielę taki mocarny film wleci, że szok. A co, niech będzie maksymalny render distance, zaszalejmy, zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Trochę teraz właśnie przelagowało, ale zobaczcie, jak fajnie to wygląda. Tam nawet widać tartak, na którym w sumie stoi mój sterowiec i na który za chwileczkę będziemy jechali. No i jak widzicie teraz pięknie całe miasto widać z góry. Dobra, schodzę już, właśnie zobaczyliśmy sobie wieża całkiem fajna, powrót do normalnego render distance, żeby już nie było lagów. Y, A tymczasem ja właśnie jadę do centrum miasta, ponieważ po pierwsze potrzebuję sobie coś zjeść. To będzie w sumie takie najważniejsze, żeby mi właśnie nie zabrakło jedzenia. Y, Po drugie muszę jechać, y, jeszcze oczywiście oddać ten samochód i muszę jechać na tartak. Tutaj jest autostrada, a wiecie co, pojedziemy sobie tędy, zobaczymy, dokąd ona w ogóle jedzie i gdzie ona się w sumie kończy. Jedziemy, wbijamy się tutaj na autostradę, zobaczymy gdzie, jak to wygląda. Czy to już jest koniec tej autostrady? Co, jest taka krótka autostrada? Dobra, zobaczymy w drugą stronę i przetestujemy możliwości tego samochodu. Z tego co wiem, w tym państwie na autostradach już się właśnie doinformowałem pomiędzy odcinkami. Nie ma ograniczeń prędkości na autostradach, ale za to są ograniczenia w mieście, które wynoszą chyba szesnaście metrów na sekundę, jeżeli się nie mylę. Także no i tak dobrze, bo w żadnym chyba z momentów w poprzednim odcinku nie łamałem żadnego właśnie przepisu. Jedziemy, jedziemy, zobaczcie, jak to wygląda. Tutaj właśnie z boku Tory są dla pociągów, patrzcie, w jakiś tunel teraz wjeżdżamy, jest, no jedziemy, zobaczcie. Tak to można żyć, widzowie, dwadzieścia metrów na sekundę, jeszcze tak szybko nigdy nie jechałem. Dobra, będę jechał prosto. Zobaczymy, gdzie ja tą autostradą dojadę. Wow, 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 tutaj jest koniec, bo tu z tego co widzę jeszcze trwa budowa. Nie no, ale ten samochód to szczerze, wypożyczenie tego samochodu jedna z najlepszych decyzji. Mogę sobie nareszcie fajnie pojeździć. Może znajdę jakieś tory wyścigowe w pobliżu mojego państwa, czyli właśnie w pobliżu Redstone'i i sobie tam na przykład popłyniemy statkiem, no ponieważ naprawdę chciałbym sobie jeszcze tymi samochodzikami jakoś szybciej pojeździć. Na przykład bym sobie takiego bolida wypożyczył i bym sobie pojeździł na jakichś takich torach wyścigowych. Co myślicie o tym, możecie pisać w komentarzach. Wracamy w takim razie, jedziemy do głównej części naszego miasta, jedziemy coś zjeść, a później już niestety wracamy do Farmville. No fajna wycieczka ogólnie, mogłem sobie trochę przypomnieć właśnie po pięciu latach od pierwszego sezonu tej serii, bo chyba pierwszy sezon był nagrywany w latach dwa tysiące dwudziestym, dwudziestym pierwszym i chyba jeszcze trochę dwudziesty drugi rok. Dobra, tutaj jest freeway exit chyba, jadę w takim razie tutaj. I w lewo, idealnie, pięknie, dobra, tutaj jest gdzieś tam ta restauracja, którą widziałem w sumie w poprzednim odcinku i stwierdziłem, że w sumie warto by było tam zajrzeć. Dobra, to jest tutaj, nie mam w sumie gdzie zaparkować, wiecie co, może tu zrobię taki mały lewoskręt, wjadę sobie tutaj i może na stacji sobie po prostu gdzieś zaparkuję. Tu jest stacja B P, to może ja sobie tutaj podjadę po prostu i kulturalnie sobie zaparkuję. Dobra, samochód zaparkowany, teraz jeszcze tam jest przejście dla pieszych, lecimy tutaj i idziemy do restauracji coś zjeść. The Eatery, open all days. Dobra, jestem rano, także jeszcze za bardzo dużo ludzi nie ma, jest chyba dopiero godzina dwunasta. Także witam pana, co my tutaj mamy? Pieczony schab piętnaście dolarów, marchewka trzy, pieczony ziemniak pięć. Dobra, weźmiemy sobie jakiś zestaw obiadowy taki. Za wszystko płacę dwadzieścia trzy dolary, także proszę, proszę i proszę. No i w sumie może ja gdzieś sobie bym tutaj zajął miejsce i sobie to na spokojnie zjadł. No szczerze, miasto konkretne, dużo większe jest to na pewno miasto niż właśnie moja wioska Farmville. No myślałem nad przeprowadzeniem się w kolejnych odcinkach, żeby właśnie coś ciekawszego się działo w tej serii i było trochę więcej życia, no bo to życie na farmie, no to jakby taki start był. Później wiadomo, możemy się gdzieś przeprowadzić, także ewentualnie możecie również w komentarzach pisać jakieś propozycje, może gdzie? Może do Nowego Jorku, a może nawet tutaj do tego miasta z pierwszego sezonu, no możecie pisać w komentarzach. Dobra, wiecie co, ja w sumie to biorę na wynos, bo i tak jeszcze długa podróż mnie czeka trzy godziny właśnie w moim sterowcu, także może wezmę to na wynos i w sumie od razu jadę już na tartak. Tylko teraz tak, czy ja tam będę pamiętał, gdzie ja muszę zjechać, bo tędy jadę i tu chyba dobrze jadę, bo tam na górę się trzeba wbić. Okej, dobra, to ja tędy muszę jakoś przejechać. Nie no, jak tędy? Ja tutaj dojadę znowu do tej autostrady, a tu chyba nie ma żadnego połączenia z tą drogą, czy jest? Yy, no w sumie to chyba nie ma, no znowu coś tam... Nie no, znowu wszystko zepsułem. Jedziemy w drugą stronę, no trochę sobie pojeździmy tym samochodem dzisiaj, ale to dlatego, że orientacja po tym mieście nie należy do najłatwiejszych zadań, w szczególności, że ja tu nie grałem od trzech lat ponad. Jakiś właśnie samochód by się jeszcze przydało, kurde, lepszy kupić. Może bym sprowadził właśnie gdzieś z zagranicy, na przykład stąd, bo ten mój stary grat drewniany to on ledwo dziesięć jedzie metrów na sekundę, a ten to widzicie, porządny samochód, już czternaście, prawie piętnaście.
I normalnie można fajnie sobie pojeździć. Dobra, jedziemy tutaj, no i ostatnia prosta teraz, proszę bardzo. Tutaj właśnie jakieś kolejne gospodarstwo, jakieś widzę tutaj ziemniaczki albo marcheweczki, nie wiem, i też jakieś zbiorę, bo tam właśnie traktor widziałem. No i wjeżdżamy, szanowni państwo, na tartak. Teraz tak, żebym się nie pomylił, tu jest strzałka, bo tu jest ruch jednostronny. Tutaj jak widzicie już część tego drewna z mojego sterowca została rozpakowana, rozładowana. I jak widzicie to stoi już pewnie gdzieś tutaj. Zostawiam ten samochód tutaj, stąd go w sumie brałem, także tutaj również go zostawiam. Wypożyczony samochód zostawiam za sto dolarów, no mi się wydaje, że się na pewno opłacało. I jest nasz sterowiec, oto i on. Dobra, drewno jak widzicie już zostało wyładowane, pięknie, elegancko. Cargo Airship Flight four two nine do bazy, zgłaszam się, odlatuję, proszę o pozwolenie na start. No i widzowie, odpalamy. Proszę bardzo, odpalamy nasz świetny sterowiec i rozpoczynamy naszą podróż do naszego miasteczka Farmville, do naszej wioski. Trzy godziny drogi ponad. Także ja się wznoszę, obieram kurs na Farmville. Mi się wydaje, że ten lot sobie pominiemy, no bo to w sumie nic ciekawego za bardzo nie będzie, tylko będę leciał i w sumie nawet nie będę widział za bardzo ziemi. Także ja rozpoczynam mój lot i widzimy się za około trzy godziny. Dobra, uwaga widzowie, jak widzicie już zacząłem descent po trzech godzinach, znowu się widzimy. Ja właśnie już rozpocząłem zniżanie i za chwileczkę będę lądował, postaram się właśnie idealnie tutaj wykręcić, żeby idealnie wylądować w tym miejscu, już właśnie się trochę przymierzyłem. No i witamy z powrotem w naszym miasteczku Farmville, no i tak to właśnie wygląda. Piękna podróż moim zdaniem, szczerze, naprawdę piękna podróż, bardzo fajnie, dwa tysiące również całkiem spory zarobek za tą podróż i bęc, idealnie lądujemy w wyznaczonym miejscu. Tak się to prezentuje, sterowiec zaparkowany, a tymczasem wracamy do domu i jeszcze się udamy za chwileczkę w jedno miejsce, ponieważ nowe mody są powgrywane, jest nowa praca dostępna, której podejmiemy się już od następnego filmu. Na razie wam nie będę mówił, co to za praca, ale za chwileczkę wszystko zobaczycie. Dobra, na szczęście nikt mi nie podwędził samochodu, ponieważ tutaj właśnie ten samochodzik zostawiłem. Nie no, zobaczcie jaki gruz. Przecież to ledwo w ogóle się trzyma, słyszycie jak ten silnik głośno działa? Przecież to jest niemożliwe, przecież ten samochód się za chwilę zepsuje, będę musiał naprawiać to w swoim warsztacie, nie wiem. W swoim normalnie domku mam to naprawiać, na podwórku, nie wiem, jedziemy. Zobaczcie jak to w ogóle zamula. Dobra, zlecenie wykonane, prawie dwa tysiące dolarów na naszym koncie już po tej wycieczce, także całkiem spoko. Jadę tymczasem, czy tutaj mam w sumie sobie coś kupić do jedzenia, a może bym sobie kupił takie ciasto, wiecie, bo ja tu wiem, że na tym ryneczku takie ostatnie ciasto gdzieś widziałem do kupienia chyba u tego pana. Świeże ciasta, ciasto domowe z lukrem czterdzieści dolarów, proszę bardzo. Dobra, jadę na chatę, bo jeszcze by się przydało ogarnąć pole, ale w sumie teraz mam trochę więcej pieniędzy, także za bardzo tak się nie muszę z tym spieszyć. No i do banku trzeba koniecznie to wpłacić, ponieważ ja nie chcę za bardzo zostawiać aż tylu pieniędzy w moim domku, nigdy nie wiadomo, czy ktoś mnie nie okradnie. Dobra, wysiadeczka, witamy z powrotem na naszym polu i pięknie akurat przez moje dwa dni nieobecności prawie odrosło to całe pole. Dobra, wchodzimy do domku, teraz tak, postawiłbym sobie to ciasto gdzieś tutaj, może na tym piekarniku i spróbujemy jak ono wygląda, tak się prezentuje, pyk, no całkiem niezłe. Teraz tak najważniejsze pytanie, czy ja mam jakąś kasę, czy cała kasa, którą ja mam, to jest ta i chyba coś jeszcze jest w bankomacie, no nie wiem, za chwileczkę sobie to sprawdzę, bo i tak to muszę wpłacić. Dobra, węgla jeszcze trochę mam tutaj właśnie nasz konik, proszę bardzo, siema, siema, muszę oczywiście go dokarmić, bo to jest właśnie mój koń.
Jest on częścią mojego gospodarstwa. Jeszcze by się przydało trochę marchewek chyba od sąsiada pożyczyć, chyba że on ma tylko ziemniaki, no nie pamiętam za bardzo, no ale trzeba konia wiadomo tam jakoś nakarmić. Dobra, mam tysiąc osiemset dolców, także jadę, jadę mi się wydaje w miasto, jedziemy na początku do bankomatu, w sensie do banku, ponieważ muszę właśnie w bankomacie wpłacić moje pieniążki. No i od razu wam powiem, że jedziemy na komisariat policji, ponieważ, słuchajcie, wpadłem na pomysł, żeby kolejną moją pracą była praca w policji, ponieważ naprawdę fajne mody mi się wydaje, że wgrałem. I również to by było całkiem ciekawe, na przykład mam mody na bronie palne. Także piszcie w komentarzach, co myślicie o tym, jeżeli chcecie, żebym właśnie pracował w policji w kolejnych odcinkach, to dużo łapek w górę musi koniecznie być. A tymczasem tak, ja wpłaciłbym sobie w sumie, w sumie to nie wiem ile, dobra, wpłacę na pewno te, te tysiąc pięćset dolarów, te trzydzieści bym sobie w sumie zostawił na jakieś tam drobne wydatki, no i może jeszcze te dwie stówy sobie wpłacę, także sto trzydzieści mi zostanie. Dobra, wychodzimy z banku i jedziemy od razu na komisariat policji, a komisariat policji jest tutaj, od razu wam pokażę w części tego właśnie portu. Posterunek policji Redstonia Police, dzień dobry, wchodzimy panie policjancie, dzień dobry, dzień dobry, tu przejście prywatne, zobaczcie jak to wygląda. Witamy na komisariacie policji Farmville, aktualnie jesteśmy w trakcie rekrutacji do oddziału policji miejskiej, czy jest pan zainteresowany? No mi się wydaje, że tak. Wspaniale, proszę zgłosić się telefonicznie pod numerem dziewięćset jedenaście lub drogą pocztową. Dziękujemy, dobrze, dziękuję bardzo. No to mi się wydaje, że wyślemy zgłoszenie, tam z tego co widzę zbrojownia jest. Tam za bardzo nie będę podglądał, bo to właśnie teren prywatny, tam nie można wchodzić. No ale mi się wydaje, że taka praca byłaby całkiem ciekawa, także możecie pisać w komentarzach, co o tym sądzicie. Jeszcze chciałbym wam pokazać parking, jak właśnie wygląda parking policyjny. Jak widzicie, tutaj pan policjant prawdopodobnie nieoznakowany, albo to jakaś służba bezpieczeństwa jest, nie wiemy do końca, bo jakoś tak ubrany jak zwykły mieszkaniec, możliwe, że to właśnie jakaś tajna służba jest. To jak widzicie, są radiowozy na chodzie, są piękne radiowozy wysadzane diamentami z takimi właśnie niebieskimi banerami z tyłu, które właśnie sygnalizują, że to jest policja, a nie co innego. Tutaj patrzcie, jak pięknie silnik na chodzie sobie pracuje, zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Dobra, jadę do domu, zostawiam was z tym, jeżeli wszystko dobrze pójdzie, to się zgłoszę, zadzwonię i jest duża szansa, że po prostu zostanę już w kolejnym odcinku policjantem. No fajnie by było, tak szczerze. Jak na razie jestem niekarany, tak naprawdę mam już doświadczenia, jeżeli chodzi o strzelanie z broni palnej, mi się wydaje, na pewno się kiedyś zdarzało na jakimś R F S M P albo coś takiego, także mi się wydaje, że na spokojnie. Dobra, samochód zaparkowany, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, komentarz, się z wami żegnam, na razie i cześć.